Witam, ja jestem grzechugramy, a to mój kolejny odcinek serii Let's Play GTA 4. No i jak było mówione w poprzednim odcinku, pojedziemy sobie po freewaya, nie tu zbliżenie, koło myjni, więc zaznaczamy sobie myjnię i lecimy z koksem. W sumie po drodze by trzeba było odstawić komecika, bo szkoda, więc skoro i tak już jedziemy w tą stronę, to pojedziemy sobie do garażu. Szkoda trochę auta. A jakby to było Banshee, to co innego. Ale komecik to komecik. Jedno z lepszych autek, więc lepiej sobie trzymać w garażu. A dużo to i tak nie zajmie, bo to daleko nie jest. No i lecimy na maksa. I po hamulcach. Tym razem lewą stroną, żeby od razu tu sobie nawrócić. O, jeszcze będzie komecik. Fajnie. No to w takim razie jednego komecika sobie zaparkujemy i weźmiemy sobie drugiego. No i teraz już na spokojnie polecimy sobie na myjnię. No teraz to pełno kometów. A jak trzeba było na wyścigi, to tylko smój był. No nic, lecimy dalej. I obrotki fajne, bo i tak trzeba zwolnić i tak, a tak się efektywniej zwalnia. I lecimy dalej. Zmiana pasa. I znów. I lecimy. Po freewaya. O, jakiś spadek FPS-ów. Małe ścinki. No ale mam nadzieję, że się zaraz uspokoi.
What would you do if you weren't brainwashed into buying things on a constant basis? Hey, think about that while we do a commercial.
Niby nic nie robię, a tu czasami takie rzeczy się zdarzają. No ale to już nie moja wina. A ja przecież sobie spokojnie jadę, nic nie robię w tle.
Where do men go for straight talk about their health?
Colonics are so relaxing, even sensual.
No i lecimy.
In a place no women are allowed.
No i kolejny komecik.
The Men's Room with Baz and Jeremy.
A znając życie wezmę freewaya, zawiozę, to już przecież kometa na żywe oczy nie zobaczysz. Bo po co? No ale cóż, taka gra. Jest i freeway. Zaparkujemy. Przejdziemy na drugą stronę. Zasiądziemy. Kask, odpalony silniczek. Zaznaczamy i z powrotem. I lecimy. W dodatku będziemy zazwyczaj takimi motorkami lecieć. W końcu fabuła o gangu harley'owym, no to zobowiązują motory. Więc przy okazji małe douczenie się jazdy takim motorkiem, bo potem będzie to na porządku dziennym. Większość misji polega na jeżdżeniu motorem. I znów oszukamy system, przejedziemy sobie środeczkiem, ale tutaj lepiej zwolnić na zakręcie, bo czasami ludziom odpala i zmieniają pasy ruchu, przez co możemy łatwo spaść z motoru. No i ładnie przejechaliśmy. Policja nas nie łapie, więc spokojnie sobie już lecimy. No i zwalniamy, bo zjazd z górki. No i ładnie boczkiem, chodnikiem, a co?
No i Roman dzwoni. Co on tam chce?
Niko, it's Roman. We should play each other at darts.
No dobra, niech ci będzie.
All right, man. Let's play darts. I pick you up in next hour.
Okay, man. I will see you soon then.
No to parkujemy w garażu i jedziemy po Romana. Chce, to niech mu tam będzie. Huntleyka weźmiemy, fajne autko. I lecimy do Romana. W takim razie, o, policja. Roman sobie tam siedzi. No to podjedziemy po niego. A potem pojedziemy na rzuteczki. I jak dobrze pójdzie, to wygramy, a jak nie, to przegramy. No i zjazd. No i zajechał mi drogę. I znowu. Co za frajer. No i sobie skręcimy. I lecimy. Na zielonym ładnie przytniemy. I na drifcie. Oj, troszkę nie wyszło, za wcześnie. No i Romanie, dawaj. Dawaj do auta! Szybko, szybko, nie ma czasu! Cięcie, ktoś dzwoni. Już jestem.
How you doing, cousin?
No to jedziemy.
Good.
Gdzie tu na rzutki polecieć? No niestety tylko na rzutki jedna miejscóweczka.
How are you?
Me? <laughs> I'm always the same. You know me. I'm an optimist.
No to trzeba zawrócić.
Life is always great.
You're always waiting for tomorrow.
I lecimy.
Feels better than always mourning yesterday.
I guess.
What a yesterday. Man, this has been a crazy time. We've had some insane adventures.
Przegapiłem skręcik.
Yes, it's been crazy for me for 17 years. For you too, but in a different way.
Znów mała ścinka.
We grew up wanting to be free, but we was.
A taki efektowny manewr by był, a tak się ścięło i za bardzo nie wyszło.
War, killing, not even knowing what you hate anymore.
And hot tubs and fast cars and a chance to do what the hell you want.
No ale cóż, złośliwość rzeczy martwych, nie?
<laughs> Maybe. Sometimes it feels like I do what the hell others want.
Ledwo co w policję nie walłem.
Oh, stop <laughs> complaining. You're pathetic. The one thing this country has taught you is how to whine.
Fuck you.
That's better. Grow some fucking balls.
No i znów ładne dohamowanie.
I will when you grow a brain.
I lecimy.
No i pogramy sobie w rzutki.
The Bellic Boys taking over your town, asshole!
I zawieziemy Romana, a potem zobaczymy, czy zdążymy jeszcze coś porobić. No i sobie zaparkujemy, od razu obrócimy, bo i tak w tą stronę będziemy musieli jechać i tak. No i biegniemy.
Okay, Niko, watch out for all the bulls.
No i gramy. I walniemy sobie tutaj, tutaj i tutaj. Skipniemy Romana. Ładnie poszedł. 25, 75 i 77.
That's my cousin, ladies and gentlemen.
Skipniemy go. No i nas dalej wygrywa. Tutaj, tutaj i tutaj.
Bullseye.
I 100 punkcików. Jeszcze 65. No to sobie walniemy. 20, 40 i 50, 60. No i piąteczka zostaje. No to walniemy sobie jedyneczkę.
Nearly done.
Poza. Idzie dwójeczka. Tu jest dwójeczka. Oj, nie trafiłem. No niestety. O, 4 punkty. No to.
Wake me up.
2. Poza. I 2 punkty.
Lucky.
I Wystarczy dobrze wyliczyć punkty i wygrywamy.
I'm not seeing so good.
Tylko trochę kursor się rusza, więc jest to utrudnione. Ale powinniśmy zdążyć przed nim to wykonać. Jak widzieliście, przy drugiej próbie już wyszło wykończyć. Za pierwszym mi uciekł kursor. No i lecimy dalej. Odwieź go. Sprawdzę czas i zobaczę, czy coś jeszcze będziemy robić, czy już zapiszemy.
Niko, you are still crazy driver, man! I like it!
Ale nie wyjechaliśmy na drugą stronę, więc nie jest źle. No jedźżeż. No i go. No i zatrzymujemy się. Ładnie, pięknie. I lecimy dalej. No i gdzie? Gdzie, pacanie? No. Myśli, że ma PMP 60, 600, to już kozakuje. O, a ten śmieciarką leci. I pyk. Ładnie boczkiem. Ło, policja, nie, nie, nie. Wsiu. Udało się. O, i zajeżdżamy. I Roman znowu nas wywali pewnie. A, udało się ładnie zaparkować.
I'll catch you around, NB. Call me if you want to hang out again.
Więc powinien sobie wyjść. O, udało się. Bo znowu by nas wywalił z siedzenia. No dobra, cięcie, sprawdzamy jaki czas. No jednak jeszcze mamy czas. Ale trochę stracimy, więc możliwe, że tylko jeden skok wykonamy. Bo do jego wykonania potrzebna nam łódeczka. A takową znaleźć nie będzie za łatwo. Jedną widziałem, ale nie pamiętam już, gdzie ona była, więc się trochę poszukamy. No ale cóż, trzeba to trzeba. Walnęli skok wodny, to trzeba łódeczkę. Nic na to się innego nie poradzi. Poduszkowca tu nie ma, auta też wodą nie pojadą. Więc nie zostaje nam nic innego, jak tylko sobie znaleźć łódeczkę. A żeby to zrobić, trzeba jechać przy brzegu. Bo w centrum miasta na pewno takowej nie znajdziemy. W sumie to chyba logiczne.
Widać tu jakąś, czy nie ma? Nie ma. No to jedziemy dalej.
You fool!
No i nie widać łódeczki. O, jakieś skocznie. A łódeczki jak nie było widać, tak nie widać.
It's nighttime in Liberty City.
No niestety.
Make some new friends in an alley somewhere. Get out of your comfort zone. Pretend to stumble and grope a girl. Fuck America, it's great.
Chyba będę musiał zobaczyć na mapkę rozmieszczenia pojazdów i znaleźć tą łódkę, bo tak krążyć po mieście troszkę się nie wypłaca.
You're listening to LRR, people, listening to our weird mix of classic rock and some stuff that you may not even be able to classify in the world's greatest city. Yeah, the city people get lost in, lost on Skag, and then they reappear 20 years later as a real estate developer.
Zjedziemy sobie.
There's a lot more to life than owning property.
Może na molu jakaś łódeczka się znajdzie.
But some jobs, when you qualify bender, nobody wakes you up looking for the rent. This is Liberty Rock Radio.
Tutaj są helikopterki, tyle to wiem. 3 wycieczki trzeba odbyć, aby zdobyć achievementa. O, łódka. No ale niestety płynąca. A przecież nie będziemy wpław ją gonić. No i niestety nawet tutaj nie ma łódek. To zrobię chyba cięcie i poszukam, jak znajdę to będę. No to cięcie. Okej, znalazłem jakąś. Trochę się najeździłem. Nie jest za bardzo sportowa, ale powinna wystarczyć na ten skok. Ding. I znów ktoś dzwoni, więc kolejne cięcie. No i płyniemy. Zaznaczamy sobie mniej więcej gdzie to. No i płyniemy.
The planet has an organized intelligence dedicated to killing your spirit. Your journey is almost over. You are driving through space. You are looking for somewhere to settle. It cannot be here. Nobody likes you and you are beginning to understand why.
No i jeszcze kawałeczek. No i już widać rampę. Skoczymy sobie. No i zaliczony. Zapiszemy. I zakończymy odcinek. O, otwarta bramka.
I've got more ex-husbands than you can count.
No i nic ciekawego nie ma. Jakaś śmieciareczka tylko jedzie. Tędy chyba się nie wejdzie. To wejdziemy w autko. To było chamskie. Co tu się porobiło?
Don't try anything stupid, mister.
But after that,
Uhuhu.
strength and purity of our nation. There are no better ways to serve your country apart from one, and it involves taking out museums and inappropriate health facilities.
Ale stuczka. No nic, zapiszemy. O, trzeba policję zgubić.
If we're going to stay pure out there and focus on turning this country into an aggressive and limited access paradise, then listeners, you're going to need to start by avoiding romance novels, any machinery that vibrates, hand soap, baby oil, baby soap, hand oil, the internet, okay? Jumper cables, what are the trampolines? All right, trampolines, you get a young lady on a trampoline and her boobs start bouncing, or you get a well-endowed man and his package is bouncing all over.
No i niestety pełno tu policji. No i już powinno być po sprawie.
You're going to start thinking, well, there's more to life than shutting up, and that's not what is true. It's that simple. Next caller, what's wrong with this country?
No, zajedziemy.
We don't have enough mascots.
I zapisujemy. No i na tym zakończymy. Na razie.